Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000. Z Vivigo masz pieniądze pod ręką. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł. I oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000. Z Vivigo masz pieniądze pod ręką. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł. Weź pierwszą pożyczkę, nawet 3000 i oddaj też 3000. I już masz na rzeczy małe i duże. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł.
O tak, nareszcie wakacje. Spędzam je tak, jak chcę, dzięki Vivusowi.
Spędzaj wakacje po swojemu. Na Vivus.pl weź szybką pierwszą pożyczkę do 3000 i oddaj tyle, ile pożyczasz. Prosto i szybko. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł. Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 3000 i oddajesz też 3000, bo należą ci się super wakacje. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł.